Nagrywanie. trzy, dwa, jeden, start. No i dupa, nie ma startu.
<laughs>
trzy, dwa, jeden, start.
Dobra.
Co się dzieje? No szkur...
<laughs> Ej, what the fuck?
Czekajcie, no... <laughs> Ej, bo nagrywanie mi nie działa po tym guzikiem, po tym skrótem klawiszowym. You fuckers. Cześć, witamy was bardzo serdecznie i żegnamy. Coście narobili?
O Boże.
To jest spisek, moi drodzy, jeszcze żeśmy nie zaczęli, a już kończymy. No i proszę bardzo, co za ekipę ja sobie dzisiaj wziąłem, moi drodzy, a w ekipie mej są, a raczej ich nie ma.
Czemu tak...
No coście zrobili? No przecież ja teraz muszę na nowo nagrywać.
To, to Adamek cię zabił. Jadę po ciebie już, wujek.
Nie ja. Nie ja.
Siadaj.
Ja po ciebie też jadę.
No.
Ej, a wiecie co wam powiem najlepsze?
Nie no.
Bo jak ja cię tu strzelam, a za nami Departament Policji. <laughs> No ta, taka pomoc.
Dobra, jedziemy do tej gwiazdki ogólnie. Trzeba zrobić misję jakoś, albo jakiś deathmatch. I będziemy razem w drużynie, bo tak trzeba.
To wchodzimy tu, ale na trzy.
No.
<laughs> Nie wiem, czy to coś da.
Wujek. No, raz, dwa,
Dobra, wbijamy.
Pod warunkiem...
trzy. No chodźcie tu szybko!
Pod... No.
No dawaj, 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 dawaj.
Wchodzę.
<laughs> Yeah.
Jezusie kochany.
O, chyba się udało. Wszyscy wyciągamy telefony.
Przede wszystkim gramy dzisiaj w składzie.
No nie, pościg, gonią mnie! Nie!
W składzie Luce, Lucek Bohun, <laughs> Adamek Bohun i Bohun, wujek Bohun.
Adamek Lucyk.
<laughs> Oh my god. Ej, gdzie mi dobiło?
A mnie policja goni!
Wszystko wiemy. No.
A mnie dobiło, o, jest wujek?
No ja widzę asfalt.
Adamek, coś ty odpieprzył.
Ja? No bo, no bo gonią mnie!
No.
No bo wujka zastrzeliłem.
Jak cię gonią? Olej to!
No już biegnę.
Gramy teraz.
Kto cię goni? Ty miałeś wejść w białą gwiazdę.
No już, już. No ale ja, bo nie mogłem, bo ten, bo mnie gonią. Bo było zablokowane. Już idę. <clears throat> Już skaczę.
Teraz.
Dobra, jestem.
No, zaproszony, dobra.
Kurczę, da się tu wyłączyć w ogóle radio? Da się wyłączyć,
Tak, jest, jest.
Oczywiście, weź tam sobie na bok tam i będziesz miał wyłączone.
dobra.
A bez kitu ja muszę sobie ustawienia dźwięku zrobić, bo ja mam za głośno grę.
Aż będzie wyłączone. <laughs>
Jeszcze kogoś... Jeszcze czat jest włączony, kurde, dźwięk głosowy, what the fuck?
Normalka. Ile tu ludzi?
Ale co tu się w ogóle dzieje? To jest jeden wielki chaos.
Jest wujek Bohun, jest wujek...
Damy radę.
No i wystarczy.
What the fuck, ktoś gada w ogóle tam. Ej, jak tutaj... Teraz nie można ustawień zrobić.
Halo, witamy, tutaj Polska.
Oni ci... <laughs> Chyba ty masz wyłączony ten czat.
Musisz, e, musisz pod jakieś klawisze tam masz, ale nie pamiętam jakim. Chyba pod K.
Witamy, witamy świecie. Z tej strony wita się Bohun Bohun, Lucek Bohun i Adamek Bohun.
<laughs>
Adamek Bohun, dokładnie.
Zaczynamy.
No nie wiem, uruchamianie sesji, ale graczy jest sporo.
No to w tej chwili trwa. Mm.
Miał być jeszcze Husiek Bohun, ale Huśkowi Bohunowi coś wypadło, no niestety.
Dobra, jesteśmy z birami, oprychami.
O, to, no.
What the fuck?
Ja mam grać z taką... Ja mam grać z taką bandą szajboli? Nie.
Ej, ja jestem z birami, a wy?
Oprychy. Jestem zbirem. A wujek to jest mumia, nie? Ej, wujek, Lucesy. Lucek. <laughs>
Co jest?
No ja też z Birem, no ja gram z wami, no jestem z Birem, niech będzie. Przecież nie będę kucykiem Mali Typony, czy co to
No dobra, z biry.
To aż zwycięstwa, tak jak zawsze.
jest?
Jesteśmy z birami. No moment, tutaj przybliż, wybierz, kontynuacja, what the fuck.
Ej, Lucek, a ty się, ty się faraona bawisz? Czy tam kogoś?
Jakiego faraona?
Panowie, ale co my tu będziemy robić?
No, zabijać w każdej grze, a tym bardziej G T A.
No to, to dzięki za uświadomienie, ale akurat nie taką instrukcję chciałem.
<laughs>
To znaczy co, będziemy ładować siebie pałkami, karabina... Pi... Dobra, nie było pytania.
No, już masz, już masz klamkę.
Nie było pytania.
Masz tu klamkę do, sie-, do ręki i, i biegniemy.
Ej, ale to idziemy razem. Kupię siła.
Dokładnie, w kupie siła.
Gdzie jesteście? No ja jestem tu gdzieś, tu.
Dobra, to idziemy na te kucyki.
To chodźcie tu do tego auta, nie.
Ja wbijam do samochodu.
Ale ja też bym chciał wejść!
<laughs> Fuck, Adamek, nie ma miejsca!
No proszę!
Siadaj do
To ja wejdę na
Adamek!
drugiego.
dach, ja na dach idę.
Siadaj do drugiego.
Adamek, przykro mi bardzo, ale nie mamy dziecięcego fotelika na ciebie. <laughs>
No co mnie, co on mi robi? Ej, ja jestem niewinny.
Lucek, wracaj po niego!
Ale ja nie prowadzę!
Zostawili mnie.
Kto to prowadzi?
Oh fuck.
Zostawili mnie? Nie, ja się na to nie godzę.
Kevin sam w domu, wracaj po niego!
Ej, ale ja nie prowadzę.
Ale co my tu w ogóle robimy?
No.
Aha, ukradnij dowody. Te zielone punkty mamy ukradnąć.
No.
<laughs>
No, Bohun Adamek, wbijaj. <laughs> Nie wiem, wynajmij taksówkę czy coś, no zrób coś.
O, zostawili mnie na środku drogi i się cieszą teraz jeszcze.
Dobra, mamy dowody. Mamy dowody, ale...
No miałeś się nas trzymać i co?
<laughs> Mówię, no to
To są konsekwencje
Ej!
czekajcie, razem pójdziemy.
niesłuchania.
No oni wszedli, a ja czekam.
Eee... Gdzie są te dowody?
Tutaj te zielone takie coś. Uważaj, bo tam już ktoś jest chyba.
Gdzie to jest to zielone? O, what the fuck, jakie lagi.
Ty naparzaj w nich, bo ja tylko ja naparzam, a wy siedzicie i nic robicie.
No nie, jak ty jeździsz?
What the fuck, co to się odprza? Ja zaraz zginę.
Jakie ten ktoś ma lagi?
No?
To, <laughs> jak to wygląda?
Ej, dobra, gdzie są te dowody?
Jak to wygląda? Matko.
Tutaj mam dowody.
No to fajnie, zabiliśmy. Lucek, zabiłeś policjanta, zresztą ja też, mamy przechlapane.
On miał dowody! Wbijaj wujek do środka, szybko!
Ja chcę z wami, podjedźcie po mnie, proszę.
Nie ma czasu! Nie mam... Jak?
Cholera, zabili mnie.
O cholera. Osłoniłeś mnie, świetnie. Ej, chodź tam do niej.
No i to ktoś mnie prowadzi, ja nie chcę tam jechać. Ała, ała, porzucili mnie na środku drogi.
Eee, i co dalej? Ucieknij. Aha, mam uciec z policji jakoś. Osłaniajcie <laughs> mnie, ludzie! Ja uciekam chyba z dowodami.
Gdzie ty jesteś do jasnej urwanej?
Ej, weźcie mnie też, no nie!
O, gonią mnie!
Jak dostałem! Matko święta.
Ej, o co tu chodzi?
Co to w ogóle jest?
Słuchajcie, tu jest jedno wielkie, zajebiste, wesołe miasteczko. I w sumie ja nie wiem, o co tu kaman.
Dobra, ej, ej, ale czemu wszyscy uciekają ode mnie, a tamci gonią, oni nie wiedzą, o co tu chodzi?
Ja myślałem, że powiesz wesele już. <laughs>
Ej, no, zamiast mi pomóc, to wszyscy spieprzają gdzieś nie wiadomo gdzie.
Yeah, zawsze chciałem to zrobić.
No ja próbuję swoich dogonić, a mam teczkę z dowodami.
No pomagamy ci, pomagamy. My próbujemy ci pomóc.
Ale wy jedziecie w drugą stronę!
Lucek, ja mam pały na ogonie, no.
<laughs> O, wujek, ile się tu rzeczy o tobie dowiaduję teraz.
Oh my god.
Jadę po ciebie. Jakiś głupol jeszcze do mnie strzela.
Gdzie wy jesteście wszyscy?
Chyba jadę po ciebie.
Aaaa!
No jadę, jadę po Lucka, chyba, nie wiem.
Co tu się odpieprza? Ja nie mam czym strzelać.
Ja jestem niebieski jak coś.
<laughs> Nie mam broni, a koleś faka pokazuje.
Ty! Lucek, to ja mam te dowody.
Ja miałem dowody!
Ja już nie wiem, kto ma te dowody.
Zabili mnie!
<laughs> Co tu jest grane?
To wskoczymy do wody i będzie najlepiej.
No ale czemu, czemu wszyscy pojechali w drugą stronę w ogóle? Ja się nie godzę na takie
Czekaj, bo tu jest jakaś
No gdzie wy
traktowanie.
teczka na środku ulicy.
jesteście?
No to jest właśnie ta teczka, którą opuściłem.
Ej, kto tu teraz jedzie? A nie, tu jest jakiś wariot. Tu jest jakiś też wariot.
Damn it.
A ja chcę...
Słuchajcie, ja wam, ja wam powiem jedną rzecz. Ta gra jest dla mnie w online za chaotyczna.
Damy radę. To trzeba się skupić na tej teczce.
Ej, wujek, ty jesteś na autostradzie czy gdzie?
Zabrał jeden koleś. Ten, ten co świeci się na zielono, musimy go zatrzymać.
No dobrze, no to skopmy mu dupę.
Skupmy się na misji.
To dlaczego dopiero teraz sprzedałeś nam instrukcję obsługi do tej misji?
Ej, wujek, jakim jeździsz samochodem?
A skąd ja pierwszy raz to gram, man?
Ja też!
Ja bardziej. <laughs>
Jezus, ona jest pod moim autem. No i...
Musimy jakoś z tego wybrnąć. Oh man.
Ale tu każdy strzela do każdego, tu jest Westerplatte, chłopie, ty.
Nie, no. My strzelamy do wrogu, do wrogów, przynajmniej ja.
Tu są wszyscy wrogami.
O co tu chodzi? Ja, o kurde.
O!
Tutaj.
Słuchajcie, wszyscy byli na mnie teraz wkurzeni, bo ja stanąłem na tej teczce.
Adamek, czemu ty się zabiłeś? No właśnie.
No bo... No ja chciałem wam pomóc, ale tak wyszło, że no... Nie pomogłem.
<laughs>
Ja muszę zobaczyć, gdzie wy jesteście. A wy tu jesteście.
Kurde, tu jest policji, blokady drogowe, what the fuck, wbijamy się tu. O kurde! Co tu się od...
Śmigłowiec spadł z, z nieba. Nie no.
A ja chcę wam pomóc.
Zabijają mnie policjanty! Nie, ja się tu muszę gdzieś zaszyć.
Policjanty cię zabijają. Oj, oj.
No poważnie ci mówię. Trzeba się gdzieś...
No i dup.
Trzeba się gdzieś zaszyć i strzelać.
No ja próbuję policję zgubić. Chociaż o to w tym nie chodzi.
O! Nie wiem, czy to wyjdzie. Kurde, co tu się odpieprza, naprawdę. Ej, <laughs> się ukrył. Dobra.
Dobra, już jadę, jadę, jadę. Teraz w lewo. Tak, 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 cudownie.
Ja mam do was takie jedno pytanie.
Piknie.
Dlaczego tu są wszyscy porypani?
Nie wiem.
To jest pytanie retoryczne.
Świetnie. Gramy w dwa ognie.
Dobra.
Co tu się dzieje?
dziesięć ogni.
Co to jest w ogóle? Matko święta.
No jest to za dużo tego wszystkiego, nie?
No what?
Słuchajcie, mam cholerne dowody i muszę teraz pieprzyć policji, no. Ale ja mam trzy gwiazdki, no to się raczej dobrze nie skończy.
Ja pierdzielę.
Ile tu jest tych wszystkich? Matko święta.
Ile tutaj tego wszystkiego jest? A dowody są...
Czekajcie, ja mam dowody, ja mam dowody.
Cholera. Widzę tą teczkę! Nie masz!
Na co, na zbrodnię?
Mam!
Teczka stoi na, na tym, na ulicy. Patrzę się na nią teraz.
Co ty, co ty mi tu pieprzysz? Ja mam normalnie, ci mówię, teczkę.
Nie, teraz, teraz wziął jeden z naszych i właśnie zginął.
To co ja mam w takim razie?
Nie wiem, bombę może.
<laughs> No nie, znów mnie zastrzelili.
Co ty gadasz?
Ja nie chcę.
Podniosłem teczkę z ulicy, no.
Kurde. Ale masakra.
Ale ile tego tu jest, matku, no.
No, za dużo troszeczkę.
To, to, to jakaś broń lepsze by musiało być albo coś. Dobra, ktoś ma, ktoś ma dowody, ktoś ma dowody.
Pomóż dostarczyć dowody. Dobra, tutaj jest ten koleś na zielono chyba, albo ta teczka po prostu tu leży. Jest, leży teczka, biorę ją.
Bierz ją, bierz, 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 ja cię ochraniam.
Chyba. Ej, ej! Dobra, super. I teraz uciekaj.
Masz ją?
Do tyłu, tak, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Okej?
Ale gdzie mam z nią jechać? No i czy czemu do mnie wjeżdżasz, koleś?
Nie wiem! Jedź, uciekaj przed policją!
Aha, aha. Nie, ja nie chcę! Ja nie chcę!
Dawaj, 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 dawaj. Świetnie ci idzie. Dobra.
Teraz wam pokażę.
Tylko nie masz śmigłowca.
Panowie, ja też mam, ja też mam teczkę.
<laughs>
Mówię wam, że mam jedną teczkę, no.
<laughs> Ale tu jest jedna teczka i ja ją mam!
Jest jedna teczka, a wujek ciągle mówi.
Mówię wam, zebrałem teczkę z cholernej ulicy i mam cel na G P S-ie, że mam ją chyba gdzieś dowieźć, no.
<laughs>
Ucieknąć policji mam przede wszystkim.
No to dobrze. Nie wiem.
Przepraszam, czy na sali
Dobra.
No i czemu ten do
jest
O what
nas wjeżdża?
lekarz?
the fuck, no nie! Ja uciekam stąd.
<laughs>
On mnie zaraz zamorduje. <laughs> O Boże. Nie, dobra.
Ale to ktoś ma inny teczkę, nie. Jest na żółto zaznaczony.
A ja?
Aha, nie, ty masz teczki, to masz tam gdzieś ten do donieść.
No tak. Moment, tutaj się drzwi otworzą, czy nie? Nie otworzą się. Dobra, tu ktoś po mnie jedzie.
Dobra, ja skaczę, pomóż! Dobra, skoczyłem.
Dobra.
Lucek, chodź tu.
Nie, ja już mam transport, spoko.
No to podjedź pode mnie, proszę.
O, what the fuck!
Podjedź pode mnie, proszę.
Dobra, uciekamy.
Ja też chcę. Ja też chcę.
Już nie ma miejsca.
Yeah! No chyba cię posrało z tym motorem.
Dobra, zastrzeliłem kogoś.
Proszę?
No nie, zastrzelili mnie. Kogoś zastrzeliłem.
Nie! O, okej.
Ładnym headshotem.
Tutaj jedzie jakiś wróg.
No mam przewalone.
Musimy uważać.
A wujek pewnie na drugim końcu mapy. <laughs>
Słuchajcie, ja tu walczę o życie, a wy mi normalnie wyprowadzacie z nerw mnie teraz.
Masakra.
<laughs> Przecież goni mnie, goni mnie cała mapa policji, no.
Jak my uciek...
Dobra, jestem już obok ciebie.
Jak my uciekniemy w ogóle tej policji stąd? Przecież oni są wszędzie.
No właśnie.
Jeden właśnie włączył sobie pauzę. Ucieka ze mną i włączył sobie pauzę.
Jeden właśnie wyskoczył z gulika.
What the fuck?
Dobra, ja tu kogoś strzelam.
Zabijemy go czy nie?
No i tak zaszyłeś, tak, tak, tak.
Nie, strzeliłem kogoś. Nie.
Piknie. No nie, gdzie mi wyjeżdżasz, kobito? Tu się kradnie, a ty mi przez noc wyjeżdżasz.
O, fajnie. Dobra, chyba gubimy powoli policję.
Jak ci się te gwiazdki tak mrugają, to znaczy, że dobrze.
Tak, mrugają właśnie.
A jak ktoś do ciebie strzela ze śmigłowca, to dobrze czy źle?
<laughs> Dobra.
Mayday, Mayday, Houston, mamy problem.
Okej, na razie jest spoko, ja gubię tutaj policję. Co wujek, masz gdzieś dowieść ten towar, tak? Czy jak?
Wiesz co, na razie mi pisze ucieknij policji.
Tak, tak, tak.
I ja ich właśnie gubię, chyba.
Dowody do garażu.
Aha.
No stój, kobito!
Ale mam, ale mówię wam, że coś mam, no. Nie chcecie mi wierzyć. Podniosłem cholerną teczkę z ulicy. Wsiadłem do samochodu i uciekłem z nią. A wy się dalej ze mnie śmiejecie.
Ale no...
No z- dałem mu cztery strzały z pistoletu, on dalej żyje, ej.
Czemu policja nas goni znowu?
<laughs> Może dlatego, że macie tą teczkę, którą niby ma wujek?
Nie!
Ty, oni są wszędzie. Oni są wszędzie. Ja nie mam gdzie uciec.
Nie, ej...
Jest! Uciekłem im! I teraz, widzicie? Mówiłem wam, że mam dowody. I teraz muszę z nimi jechać do, dojechać do garażu. A wy się ze mnie śmiali.
Teraz musisz z nimi dojechać do wody. Ja
Ej, a...
Mam dowody.
się wykryję tu.
Tak jest, mam dowody.
Ej, Lucek, a ty masz te... Ej, Lucek, a ty masz zaznaczoną jakąś trasę na żółto? Że masz się
What the
Ja mam.
tam...
fuck?
Słuchajcie, jadę z tymi dowodami do garażu i zobaczymy.
<laughs> Jakie lagi, Boże.
Mi chodzi płynniutko.
Dostała ode mnie!
O, mi chodzi gra płynniuteńko, nie mogę powiedzieć.
Dostała! Lucek, Lucek, chodź do mnie, chodź do mnie, Lucek, Lucek! Lucek, jestem tu za tobą, chodź, ja cię dowiozę.
Nie, ja już mam auto.
No, ale on nie wie, gdzie jechać.
Jak to nie?
No patrz, powinniśmy się jechać w prawo, on pojechał gdzieś w lewo. I teraz tu.
Jak? No, obojętnie gdzie ma jechać, bo tylko musi zgubić policję.
No, ale trzeba się kierować do tego garażu.
Gdzie wy? Tak, do garażu. Spotkamy się w garażu,
No nie!
Tak.
chyba.
<laughs> Jaki chaos, nie?
Dobra, daj mi to autko.
Kto ci dał prawko z jazdy? Opie ty.
<laughs> Dlatego nie mam jeszcze.
What the fuck, jakie lagi? Ej, macie lagi w ogóle?
Nie.
Nie, mi chodzi płyniutko. Stój, bo będę strzelał.
No ja...
A może dlatego, że z nim jedziesz, wiesz?
A ja mam straszne lagi. Ja ogólnie tam jak było dużo tej policji, to była masakra. Nie dało się w ogóle ogarnąć, o co chodzi.
Cholera, zapomniałem, że mam ten włączony tryb. Ten nie pasywny, tylko ten agresywny. Szlak by trafił.
Dobra, ja widzę wasze tyłki.
Serio?
Ej!
U mnie się w ogóle, u mnie wszystko lata, nie? Ja wysiadam z tego auta.
Nie, to u mnie, u mnie płyniutko chodzi.
Ale co tu się dzieje, nie? Ja nawet nie wiem, co tu robić.
<laughs>
Lucek, ten gościu nie powinien jeździć do garażu, on gdzieś jedzie tam w prawo i w lewo.
Ja lepiej wolę do was wsiąść, bo kurde...
No ja właśnie tu jestem gdzieś obok, a ty jesteś na jakiejś innej pozycji.
Coś mnie potrąciło strasznie.
Jesteś gdzie jesteś? Tutaj na górze, tak? Na tej autostradzie?
Na dole spadłem, bo coś mnie potrąciło. Już idę do ciebie.
No to ja tu czekam na ciebie.
Ej, czekaj, gwiazdki gubię, wiesz, bo jestem tu pod mostem.
No to chodź tu.
Czekaj.
Dobra, jedziemy.
Wow, co tu się wyrabia?
<laughs> No.
Masakra. Panowie, zniknął, z, z,
Masz apteczkę może?
<laughs> Tak, tak, ja zawsze noszę przy sobie.
znikła mi znowu ta
Zawsze miałem, tylko dzisiaj zapomniałem.
<laughs>
Nie wiem, nie wiem, ale pojadę tu!
podstawowe.
Co to?
Przecież to przynajmniej z tobą nie mam lagów, bo tamten gościu skakał, latał, ale to może też moja wina.
No może on też ma jakiś problem, wiesz, bo teraz jedziemy razem i jest y, ładniutko, płyniutko. Dobra, gwiazdeczki migają.
No, jest okej.
Gwiazdeczki migają.
Jest super. Jak w, z, jak w tym filmie Drive. O, tutaj nie wiem, czy przejedziemy, kolego.
Szlak!
Wysiadamy.
O, <laughs> przepraszam!
Ło! Ej, bo ja ledwo żyję, tam ktoś z przodu jest z naszych.
No ja nie umiem stąd wyjść.
Ja znowu mam glinę na karku.
Wow! Przejechał mnie, what the fuck? Zamorduję go zaraz.
Te zadanie się kiedy skończy?
<laughs> Nie wiem.
Jak, jak je skończymy chyba. Ja uciekam przed policją.
Tir! Tir tam jechał, tir!
Jest! Teraz tylko gdzieś to dowieść.
Dobra, ja mam tu wóz, chodź do mnie, Lucek.
Ale... No dobra. Czekaj, bo mnie ktoś chce przejechać znowu.
No nie, policja mnie przejechała. Czekaj, kobitko.
Ej, gdzie ty jesteś? Cholera. Cholera!
Kto teraz do mnie pisze?
No nie!
Eryk Dwornicki, no kurde, Eryk, nie teraz.
<laughs> Bo...
Czemu ty nie chcesz, kobito, wyjść? Ja tu muszę strzelać!
Tam policja nas goni. Czemu ten... Czemu ten facet strzelał do policji?
Co to jest?
Teraz znowu nas goni. Co za idiota, no!
Dobra, idę. Jadę, jadę do.
Lagi ma... A, w ogóle! Wysiadam.
Pozbyłem się gliniarzy, jest.
Lucek, jadę do ciebie, czekaj tam.
Już się pozbyłem policji, a gościu zabrał mnie do samochodu i zaczął strzelać i policja znowu zaczęła mnie gonić. A już ich zgubiłem.
Ja też teraz mam straszne lagi. Matko bosna, co tu się dzieje?
<laughs> Jaki okrzyk! Jezusie kochany, masakra.
Ła. Dobra, Lucek, ja jestem u ciebie, chodź tu, Lucek, Lucek, Lucek.
Dobra.
Jestem, jestem.
Nie, nie mam to gdzieś, nie wsiadam do was. Idę na ka- idę z kapcia. Dobra, zgubiłem się.
Słuchajcie, ja mam tylko jedno do powiedzenia.
Co, zginąłeś?
Tak.
No gdzie jest ta torba?
To wszystko wasza wina! Bo robicie zomę.
Ale ja nie chciałem.
Nie, ja nie mówię o was. Tylko o tamtym kolesiu, który odpieprzał koła. Wziął mnie do samochodu i zaczął strzelać, kurde, co za debil.
A to z naszego zespołu? Z niebieskich?
No, tak.
No to jakiś kurde jełop.
A wiesz, już zgubiłem policję i w ogóle.
No gdzie ten jełop pojechał?
Powiem wam, że dla ogarniętych, bo nas to zaskoczyło, nie wiedzieliśmy, w co wchodzimy, prawda?
Mhm.
Ale dla ogarniętych to to jest niezła zabawa.
No.
No.
Tak, gdyby jeszcze lagów nie było. Ja mam straszne.
Ale co ja mam? Ja mam, widzieliście, między czwartym a piątym poziomem, no i to, to co ja tam mam ogarnięte?
A ja mam szósty chyba.
No. Nie ma czasu grać, są ważniejsze rzeczy do roboty.
Jakiś tir mnie tu przejeżdża.
<laughs> Jak to? To jest ważniejsze od grania.
Matko.
Nie ma nic ważniejszego. Dobra, szukamy.
Co tu się dzieje?
O kurde.
Dobra, ja zabieram teczkę.
No co do diabła, gdzie to jest?
Dobra, ja mam teczkę, ja mam teczkę, nie wiem co z nią robić, ale jadę.
A jak...
Jedź do tego żółtego punktu.
Ale właśnie ja, bo jak jest, jak ja mam tą teczkę i policja mnie goni, to mi tego punktu nie wyświetla.
Teraz...
Wyświetlam. A, jak, jak policja goni, to tak.
Jest! Oddałem teczkę! Jestem zwycięzcą!
<laughs> Jaką teczkę?
Jestem zwycięzcą! Kto jest zwycięzcą? Ja jestem zwycięzcą! Dawaj, hajs dwadzieścia tysięcy. <laughs> I już mam szósty. Jest!
A wujek, ty jesteś w ogóle z nami w grze? <laughs> Czy tak zapytam?
No proszę bardzo, kto jest zwycięzcą? Kto jest zwycięzcą? Wujek Bohun jest zwycięzcą, proszę państwa.
Ale ty...
Pięćdziesiątką się po mieście jeździ.
Ale...
Jest!
Ale ta parodia Roya to ma fajnie wyszło. O nie, policja!
Jestem na czele zbirów.
Ale... Teczka jest tylko jedna, wujek.
<laughs> Jakie to jest?
Ty mogłeś dojechać do tego punktu, ale nie dostarczyć teczki.
Lucek, zabrałem teczkę, dostarczyłem do punktu i jestem zwycięzcą, a ty dalej swoje.
<laughs>
Wybacz mi, panie, bo zgrzeszyłem.
Ale ja mam teraz teczkę!
<laughs>
Dobrze, e, słuchajcie, słuchajcie, panowie, teraz jesteśmy tak, zagłosuj na następną akcję. Co bierzemy, tak żebyśmy byli razem tutaj.
Ale my jesteśmy w grze!
Jak to jesteście w grze, jak jestem zwycięzcą? <laughs>
Wujek.
Zaczekaj, my, my kończymy za chwilę.
Ej, bo ja mam kontynuację, ja mam kontynuację za, dwa, za osiem sekund, ja muszę się na to zdecydować.
No to, to wyjdź, to wyjdź, wyjdź, to, to wejdziemy razem do jakiejś gry.
O co chodzi?
Bo wy się tam pierdzielicie z tą teczką, jedna reklamówka do Tesco trzeba zawieźć, a wy tam nie wiem co robicie.
O Boże.
No gub tą policję!
No dobra, ja, ja czekam na was w online.
Dobra. Jakieś kobiety tu... No nie, bo jesteś ładna, ale nie tym razem.
Adam, ty nie za kobietami teraz. Teraz jest robota do roboty. Ty...
Jak się kłóca w tej grze?
Dobra, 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 teraz do garażu muszę jechać.
A ja za ten czas pokażę widowni moją chatę, co sobie kupiłem. Taką norę na przedmieściach, ale wystarczy.
Kurde.
<laughs> Norka. Norka, worka.
No.
Dobra, jadę do tego garażu cholernego, mam półtora kilometra. Lekko ponad.
Mam chatę tutaj, mam chatę tutaj, proszę bardzo, na taki, z widokiem na taką piękną budowlę
Jezus Maria!
O, masakra.
i tam na taki napis Vinewood.
To tu się odpierdala.
Ja w ogóle, ja w ogóle, jak mój pojazd wygląda. Jedne koło mam, trzech nie mam. Znaczy odwrotnie.
<laughs> Co?
Silnik w ogóle zmiażdżony. Ale jakoś to jadę!
Słuchajcie, coś mi... Błąd mi jakiś wyskoczył, ja muszę na nowo wbić do gry.
Okej.
<laughs> No. Bo tak właśnie dziwne, że ty dostarczyłeś teczkę, a tutaj teczka jest tylko jedna.
No właśnie, ja mam teczkę, jadę do garażu.
Każdy, tych teczek jest chyba kilka.
Albo może i tak też być. Mam sześćset metrów jeszcze. Ale co, gdzie jesteś?
Na dole gdzieś.
Dobra.
<laughs> Nie wiem.
O, policja, przepraszam.
Ponownie, ja tutaj muszę ponownie uruchomić komput, także...
Oki. Muszę tylko muszę być cicho, bo tu policja jest przy mnie, a ja mam tą teczkę.
Okej. Cholera.
Jest, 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 dochodzę! Dochodzę! Tak, dochodzę!
No fajnie, zabili mnie. Zrobimy tą misję dzisiaj czy nie?
No ja już dochodzę, tylko nie wiem, gdzie się tu wjeżdża.
<laughs> Ja też nie, szukałem tam wejścia i tego nie ma tam nigdzie.
No nie, jak jeździsz? Okej.
I co, udało się?
No czekaj, dochodzę!
Gdzie to jest tam?
Jest, doszedłem!
Juuu.
Jest, jestem zwycięzcą! Dziękuję, dziękuję, dziękuję za oklaski, dziękuję. Dostałem dwadzieścia tysięcy i czterysta trzy.
Ja też.
Siódmy poziom. O, matuchna muzyka.
Ósmy. <laughs>
<laughs> A.
O kurde, to było przesrane, nie?
No, dokładnie. Ale patrz tam.
Co? dziesięć zabójstw?
User in your channel timed out.
No ale wujek jest z nami, patrz.
Oh my god. No, wujek w ogóle gdzieś wyszedł i on <laughs> mówi, że on transportował teczkę.
To wychodzimy z tego teraz, co?
O Boże. No, wychodzimy, wychodzimy, bo musimy razem grać.
Swobodna rozgrywka, tak.